Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, kolejnym dniu maratonu i kolejnym odcinku maratonu. Poprzedni odcinek totalnie nie ogarnąłem, że jest już w sobotę, w sensie ten taki pierwszy o dziesiątej trzydzieści, a ten jest teraz, powinniście go widzieć o trzynastej trzydzieści, o ile dobrze mówię, bo jest to chyba pięćset dwunasty odcinek. Patrzę po mojej rozpisce i chyba się wszystko zgadza, więc jeszcze będą dzisiaj aż dwa odcinki, a nie tak jak to powiedziałem na poprzednim, że tylko dwa, ponieważ w sobotę, jak i w niedzielę będą łącznie cztery odcinki. Ten odcinek, który oglądacie, jest drugi, później będzie jeszcze o piętnastej trzydzieści i o osiemnastej trzydzieści, o ile dobrze e, pamiętam. W każdym razie łapeczka w górę, subskrypcja, komentarzyk, rozumiesz, lecimy z kolejną mapeczką. Pozwólcie, że się napiję, ponieważ jestem troszeczkę y, odwodniony w gardle, a cały czas gadam, więc no wiecie. <clears throat> O, zdecydowanie lepiej, dobra. Dobra, co my mamy tutaj? Kurczę, punkty, super punkty, maseczka ochronna, <laughs> płyn antybakteryjny. O nie! To jest mapa... Ty, kiedy ta mapa była do mnie wysłana? Ej, serio? To musiało być... Jejku, ja mam jeszcze chyba z pięćset albo sześćset maili, maili, czyli to już musiało być jak, prawda, no, no, you know, to ja... Ja mam kreatywę. Dlaczego ja mam kreatywę w ogóle? Halo, ha, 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 halo, panie, ja potrzebuję, ja potrzebuję mojej maseczki. Ma, mas, mas, maseczki potrzebuję. Tak, tylko, tylko że wtedy nic nie będę widział, więc pozwólcie, że nie będę brał, a tu mamy płyn antybakteryjny. <laughs> Okej, o mapie. Jest to moja pierwsza mapa dla ciebie. Mapę budowałem dwa tygodnie, na mapie są punkty i super punkty. Mapa na jeden czternaście cztery, tak, czyli punkty to jest <laughs> płyn antybakteryjny, a super punkty to są pumpkiny. E, punkty i super punkty. A, i tutaj, dobra, ustawienia. Itemy po śmierci, brak komend, game mode survival, pogoda, wieczny dzień, poziom trudności normalny. Niech ci będzie, że, żeby był normalny. Tutaj o autorze zobaczmy sobie. Mam na imię Krzysztof, jestem z Trójmiasta, oglądam cię od dwóch lat, lubię twój serwer l j m c kropka p l oczywiście i gram w Minecraft od roku, spoczko. A ta tabliczka, żeby symetrycznie było, bardzo sz-, sz-, szanuję. Dobra, jedzonko bieremy sobie. Stawiaj spawn pointy gdzie chcesz, miłej zabawy i start, dobra. Czy ja coś tutaj mam klikać? Nie, czemu? A, okej, dobra, bo miałem otworzone niepotrzebnie te. A ja tak się sprawdzam, dobra, idziemy dalej w takim razie, idziemy, spoczko. Znajdź przycisk. Gramy na normalu, więc albo będzie jakiś poziom, który będzie wymagał po prostu walki z mobami, albo coś tego typu, albo... Albo nie mam bladego pojęcia co. Dobra, tutaj guzika raczej nie ma, tutaj świnki raczej już guzika żadnego nie zasłaniają, raczej. Mam nadzieję, że nie, bo przerobię was na te stejki, nie żartuję. Ehm, dobra. Hmm. O, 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 tu jest jakaś skrzynka. Płyn antybakteryjny, bardzo dobrze. Tak, i mamy punkcika, znaczy mamy tutaj, proszę bardzo, e, przycisk w, w takim razie. No, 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 znajdź przycisk dwa.
On będzie ze stone'a, co nie? Na, na, uuu, czekaj, przesuniemy. O, to, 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 to. Czekaj, bo tu mogą być właśnie, tu mogą być punkty, panie. Płyny. E, węgiel to nie, tam ciul, ciul, ciul z węglem, panie. Dawaj mi tu ten płyn antybakteryjny, czy żel anty... Nieważne. Mniam, niam, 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 niam. Wiem, że muszę to zbierać, a nie, a nie zużywać tego, ale wiecie, to no, muszę się zdezynfekować, rozumiesz, po każdym poziomie, tak? Bo tu nie wiadomo, kto ten guzik naciskał, co nie? No, to tak, to tak prześmiewczo, prawda? Jakby zrozumcie y, żart, bo, bo inaczej będzie lipa. Boże, slajmy słyszę, to nie jest dobre. O, cześć, siema. Nie! Nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno! Dobra, muszę się o, o, odkazić się muszę, dobrze, dobrze, elegancko. No i wyczyszczone, rozumiesz, normalnie lecimy dalej, strzelam. Kurczaki, znaczy poza kurczaki, tutaj diamondy, tutaj kurcze w krzaczki, nie krzaczki, tutaj w głowy jakichś mobów, dobra, spoko, siemanko. Dziękuję za łódeczkę. I lecimy, ujujuj. Déjà vu, jadę sobie nad przepaścią tu, obym nie spadł, bo będę bardzo smutny, że wpadłem. Ale chyba dam radę tu pojechać, sobie się śliznąć po łapce, a tu będzie jakieś punkty. Wow, mam płyn antybakteryjny, siema, hej. Będę sobie mógł y, odkazić się y, aż po... Nie! No i zginąłem. Y, what? Dlaczego jestem tutaj? W sensie, bo ja nie przeszedłem tej łódki. Ha, halo? Eee... Ha, ha, halo, bo, bo ja nie po kolei będę robił mapę, jak tak zrobię. Cze, czekaj. Eee, tutaj. Dla, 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 dlaczego? I don't understand. Halo, nie, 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 serio, nie rozumiem. Dla, dla, dlaczego? Nie, nie, spektator, kuźwa. Dlaczego? Dlaczego? Dla, dlaczego? Nie rozumiem. Dobra, nieważne. Jeszcze raz jadę sobie łódeczką tu, bo wpadłem do dziury przy samej mecie. Uhu. Muszę jeszcze raz sobie tutaj przejść tą, ten poziom, bo bym nie przechodził po kolei całej mapeczki. Yeah. No nie, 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 nie. No, spektator, dobra, cicho. I jestem duchem, jestem duchem, jestem duchem. O, patrzcie, przeszedłem poziom, tak!
<laughs> Musisz zrobić podane przedmioty, a potem wyrzucić do dziury. Niektóre rzeczy trzeba przepalić e, przed zacięciem. Brz- przebalić trzeba przed zacięciem. Dobra, spoko, nie ma problemu, ziomeczku, ja wszystko ogarniam. Kompas, dobra, a tu nie trzeba akurat przepalać. O, tu, dobra, spoko, pa, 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 tak się robi kompas. Siemaneczko, pa, i, i. I teraz, nie, czekaj, co ja robię, czekaj, e, nie, to, i, i, dobra, tutaj, i tu kompas rzucam, he! Ta jest, dobra. Notę, notę, nie, to jest jukebox, dobra, to jest jukebox, dobra, cyk. I w środku dajemy diamonda, to jest jukebox, jakby ktoś nie wiedział, co nie? Tutaj i tutaj, dziękuję, jukebox leci sobie tutaj, ok, lecimy dalej. Doniczunia, doniczunię trzeba przepalić, znaczy trzeba przepalić klej, żeby zrobić doniczunię, bo to z trzech... W sumie czekaj, bo to wiecie o co chodzi, wiecie jak się tworzy, tak? Tu macie z tego cegłówki, ten, no dobra, okej. To idziemy dalej, no bo nie będę czasu marnował, czeka aż to się wielce przepali. O, Block of Iron to akurat można zrobić od razu, bo to jest tylko to, e, to jest to i to jest, nie, czekaj, jak? E, tak, tak, dobra, bo już nie byłem do końca przekonany, ale jednak w ten sposób, dobra, czekaj, sobie to wyrzucę, to sobie wyrzucę. W ogóle po co mnie to? Okej, nieważne, czekaj, że muszę, muszę się troszeczkę, kurczę, odkazić, rozumiesz, dobra. E, otwórz shulkera? W sensie tutaj mam otworzyć shulker. Co, tutaj coś będzie? Maseczki ochronne, no i dobrze, bo to wiesz, to potrzebne rzeczy są, kurczę, no to ten, dobra, yy, patrz, tak się robi shulkera, jakby ktoś nie wiedział, pa, to się robi tak, to się robi tak, tu się robi tak, nie, rozumiesz, shulkera i teraz robisz tak i masz białego shulkera, pa, i zrobione, rozumiesz, tak o, pyk, idę dalej, yy, o, to kelpy, ale kelpy to trzeba przepalić, tak, dajesz do przepalania, dziewięć kelpów robisz, kuźwa, rozumiesz, normalnie yy, suszonego kelpa, no i tak to mniej więcej wygląda. Campfire'y. Campfire'y to się kuźwa robiło jeszcze chyba z patyków, z tego co pamiętam, zaraz zobaczę, campfire, yy, węgiel trzy T, a, węgiel, nie, do, no tak, patyki, do, no to mówię dobrze, pa, to robisz normalnie patyki i teraz panie campfire, let's go, o, patrz, i zrobiony campfire, o, rozumiesz o co chodzi, nie, co nie, co nie, co nie, wszystko rozumiecie, dobrze, lecimy dalej. Yy, zegarek, ta, zegarek, no to trzeba tutaj złoto przepalić, rozumiesz, yy, tutaj, nie, redstone'em połączyć, tak jak się kompas robi, prawda? I normalnie masz zegarek, to ja se wezmę tutaj zegarek, siema. <laughs> Czas na quiz! Czy na Game Mode Creative da się zginąć? E, oczywiście, że tak. E, czy da się zginąć z głodu? Tak. No, no da się, na hardkorze, na hardzie. Czemu znowu się pojawiam tutaj? Halo, to, to nie ma sensu. Ta mapa jakaś dziwna jest. Ej, serio, to coś mi się, coś mi się tu nie podoba, bo ja nie powinienem być w tym miejscu, bo ja tu przed tym mam ileś tam poziomów, a ja się pojawiam w miejscu, w którym mnie nie powinno być. Sa halo, halo, o co chodzi? E, czas na quiz było. No kuźwa, czy da się zginąć z głodu? No widać, kurczę, twórca mapy niekoniecznie zna się na Minecrafcie, no bo się da zginąć z głodu, moi drodzy. Na hardzie nie jestem do końca chyba przekonany, czy da się typowo na hardzie zginąć z głodu, ale na hardkorze da się zginąć z głodu. Normalnie. Zaznaczę nie tylko dlatego, że inaczej nie mogę, bo zginę po prostu i się pojawię w dziwnym miejscu. W ogóle nie rozumiem dlaczego, ale nieważne. Ile diaksów potrzeba, żeby zrobić całą zbroję?
dwadzieścia cztery. E, Minecraft został stworzony przez y, Mojang. Liaj Plyta, dokładnie. Jak nazwać owcę, żeby zmieniała kolory? Eee, to drugie. E, czy netherowa brodawka musi rosnąć koło wody? Nie. E, czy w Minecraft są pomarańcze? Nie. Okej, dobra. I teraz mamy tutaj wędeczkę, rozumiesz? Tutaj świneczkę i lecimy na pełnej świneczko, chodź. Nie wiem, po co mi te... Wiecie co, ja sobie wyłączę na razie te, no bo serio, jakby nie rozumiem, po co miałbym używać normala, skoro e, będą mnie tylko i wyłącznie denerwowały slajmy. Chyba że to był celowy zabieg autora, to... No to nie fajnie z twojej strony, bo powinieneś zrobić wszystko, co w twojej mocy, żeby się fajnie grało w tą mapeczkę i tym samym fajnie oglądało, jak wiesz, będą slajmy, to potem będzie, będzie lipa. Ale bez kitu zjadłem, normalnie nasyciłem się, jest git. E, tylko świnia tutaj nie, nie wejdzie do, do dziury, nie? To jest troszeczkę takie głupie. Bo to już jest któraś mapka, która y, ma ten sam problem, w sensie nie wiem dlaczego i to, to nie jest przetestowane jak dla mnie, no bo gdyby autor to przetestował, to widziałby, że no świnia, prawda, nie, nie, nie pójdzie sobie sama z siebie, no bo po prostu się, rozumiesz, boi, no i, i tyle, więc to jest, no niestety ja to muszę uznać za, za błąd. Bardzo nie chciałem, ale muszę to uznać za błąd. O, teraz na przykład pójdzie, bo tutaj jest schodek, co nie? Zejdziesz, wejdziesz czy nie? Zejdziesz? Też nie zejdziesz. Masz jakiś problem straszny. Chodź. Chodź. No. No. No, o, teraz dopiero weszła, jak, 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 jak miała ten. Także, no to troszeczkę, no, nie pykło, tyle bym powiedział, więc no tutaj, e, you know, tak, no to ten. Ja, odkazimy się normalnie, rozumiesz, dobra, i let's go! Uuu. I ląduj! Ta jest! I mamy to, elegancko. Dobra, co mamy tutaj? Labiryntus. Czekaj, tu się normalnie rozumiesz. Wiem, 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 dobra, nieważne ile tam płynów zebrałem, nie ma masę. Nie, jeszcze masę, nie, to nieważne. <laughs> Wiecie, jak to się wychodzi w domu w dzisiejszych czasach. Idziesz, idziesz, takie kurna, jeszcze maseczka. No, tak, tak, tak to mniej więcej wygląda. Eee, gdzie jest, gdzie jest meta, gdzie jest meta, gdzie jest meta, gdzie jest meta, gdzie jest meta? Wow! O, tu jest meta, siema! Znalazłem! Tak, bo jestem taki dobry w tą grę, rozumiesz? Dziękuję, wezmę, dobra, to już nie będę zbierał tego, dobra. Ała, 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 puść mnie! No co jest? Ty pierdzielony krzaku, ty! A! Dobra, jestem, a to jeszcze dużo czasu mam, dobra, e, to spoko, to ten. Ciep, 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 ciep. He.
Nie, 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 nie. Otwórz się! Otwórz się, dziękuję. Zrobiłem! O nie, kopanie będzie to, dobra. Jeden, dwa, trzy, dobra. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, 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 dwa, jeden, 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 dwa, jeden, jeden, dwa i dwa, trzy, trzy, dwa, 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 jeden, jeden. I mam to. O, a tu jest F... Co? U, jeden, dwa, trzy, dobra. Y, cyk. jeden, dwa, dwa, jeden, dwa, osiem, trzydzieści cztery, siedemdziesiąt pięć. Y, numery, kuźwa, to do lotka. Jak ktoś zostanie milionerem po podaniu tych numerów, to ja proszę jakiś donate fajny w podzięce, co nie? Bo to wiesz, bo to nie jest tak, że ja te numery se mówię tak sobie, nie? Tam, że non-profit czy coś, tylko ja tu prowizję chcę, rozumiesz, bierę i tak o. No, no, tak, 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 tak. Wow! Ej, nie strasz mnie, co? Halo, to nie jest mapa horror chyba, co nie? No, ja, ja, ja się nie zgadzam na to, dobra, okej. Okay. Tutaj płyn, dobra, pyk, jedziemy. I teraz jestem na tym poziomie, na którym miałem być, o! Jeju, to ja bym tyle poziomów pominął. Masakra, zaczęło się od łódki. Zaczęło się od łódki, że spadałem na łódce i zabijałem się i tutaj miałem spawna. Nie wiem czemu, ale... Ale to takie trochę dziwne. Czekaj, kliknę, kliknę, normalnie, że kliknę. To nie, że ja skracam sobie drogę. Nie, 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 a w życiu. A w życiu, w życiu, panie. Tutaj diamenty się podpaliły w ogóle. Dobra, spawn i lecimy. Pa, ups. And hops. Dobra, jestem. Tutaj strzałka, proszę ja ciebie. To nie, że ja skracam, nie, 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 no, no, no nie, no tam tylko punkty są, nieważne, to tam nie musiałem iść. Chodziło o przejście po... Parkura, dobra, Enchanted Golden Apple, kuźwa, tutaj rozumiesz tego, nie dam. Dobra, i teraz mogę włączyć sobie no, normal, jak tak bardzo potrzeba, coś czuję, że będzie wciul mobów i jakichś tam innych rzeczy, ale okej, dobra, niech będzie tak, dobra. Jestem gotowy, dawaj, dawaj, koks jabłuszko, rozumiesz? I lecimy normalnie z nimi, tak o, tak o, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 i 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 pyk, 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 a tu są wszystko silverfishe w tych blokach, pyk, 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 nie, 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 dobra, wyjdę tędy, tak, a, ała, dobra, nie gryź, au, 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 uciął, a, jest, tak, <laughs> okej, e, punkty, e, Liaj Bóg, dokładnie, tak, na pewno miałbym to, bo znalazłem wszystkie punkty, dokładnie. E, zapalniczka, proszę bardzo, kre... Kreatywe. Halo, kreatywe nie działa. Co jest? Jest tu komenda, czy nie ma? A, game mode creative, to, to dobra komenda. Tu żeś ten, ale tu, tu ci nie wyszło game mode creative, nie, to, to, to nie wyszło, dobra. Jest tu trochę błędów, jest tu trochę niedociągnięć.
Na tej mapeczce, ale powiedzmy, że ja się jakoś tym czepiać strasznie nie będę. No bo... No bo dlaczego miałbym? E, super punkty tutaj tak też, dokładnie to tam miałem znalezione normalnie ljay Mistrz, tak o, dzięki za przejście mojej mapy, jak chcesz następną, to powiedz. Chcę, ale troszeczkę spróbuj. Mm, no tak, to było spoko, tutaj łódeczka, quiz, no był mały błąd y, poprzez, że tak powiem, nieznajomość troszeczkę Minecrafta, tutaj strzelanko spoko, tutaj y, taki powiedzmy deathrun troszeczkę, czy tam speedrun, y, coś takiego, e, labirynt normalnie, elytra, kopanko, no klasyczne poziomy, mimo wszystko spoczko zrobione. Tak jak sam napisałeś na początku, że miałeś trzynaście lat, jak zacząłeś robić mapkę, a teraz miałeś tam chyba piętnaście i, i dostosowałeś się potem, więc spoczko, no ja się tam za, za bardzo czepiać nie będę. To nie zmienia faktu, że e, troszeczkę, you know, e, e, ten, e, no, e, no, e, no, no idealna nie była, tak? Rozumiemy się, tak? Dobra. Więc ja myślę, że ja tutaj bym dał ocenę osiem na dziesięć może być? Powinieneś być usatysfakcjonowany. Wydaje mi się, że, że całkiem spoko ocena, co nie? No. Także <laughs> dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, które będą jeszcze dzisiaj o godzinie piętnastej trzydzieści oraz osiemnastej trzydzieści. E, żegnam się z wami, do następnego, trzymajcie się i pa pa!